Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rumianek w Kuchni. Dziś, proszę Państwa, przygotujemy sobie danie po staropolsku, a mianowicie, no cóż innego, jak nie gołąbki ala rumianek. Zapraszam. Co do tego potrzebujemy? Kilogram mięsa mielonego, dwie duże cebule, dwie saszetki ryżu, puszka pomidorów i przyprawy pieprz, majeranek oraz papryka słodka. I oczywiście głównym, jednym z głównych składników kapusta biała, która już akurat nam wylądowała w wodzie. Ja już sobie pokroiłem naszą cebuleczkę. Teraz tak, do naczynia, no, garnka najlepiej, wkładamy sobie nasz ryż i zalewamy go gorącą wodą, wrzącą i odstawiamy oczywiście bez gotowania, nie włączamy. Chodzi nam tylko o to, by nasz ryż troszkę napęczniał, natomiast niepotrzebne jest nam, żeby był gotowany, ponieważ będzie dopiero później w naszych gołąbkach duszony. Teraz na patelnię pozwoliłem sobie rzucić kostkę masełka i zeszklimy sobie, dosłownie zeszklimy, nie będziemy jej smażyć, tylko zeszklimy sobie naszą cebulkę. Tak, proszę. Dosłownie minimalnie. O, na masełku. Po prostu, żeby nam się troszkę zezłociła i wówczas będzie gotowa. Nasza cebulka nam się robi. Przejdźmy zatem do naszego mięska, mianowicie mielonego. Do tego dajemy świeży pieprz. Ja akurat uwielbiam pieprz, także można śmiało, śmiało, śmiało rzucać. Do tego dodajemy majeranek oraz paprykę słodką.
Nasza cebuleczka już nam się ładnie zarumieniła, więc całą zawartość wrzucamy do naszego mięska. O, proszę. Tak. Do tego wrzucamy ryż. Proszę. O, tak. Po czym całość sobie wymieszamy, aby utworzyć jednolitą całość. Ja sobie pozwolę dzisiaj rączką ładnie wymieszać nasz farsz. Nasz farsz już został ładnie wymieszany. Pozostaje nam dać liście kapusty, oczywiście wcześniej ugotowane i obrane. O. I sobie tak zapakujemy naszym farszem i zwijamy tak, tak, tak. I proszę bardzo. I tworzy nam się worek. Wsadzamy to na głębokie naczynie. Mamy jeden. W zależności od wielkości liścia. Taki nam będzie, że jeszcze troszkę wyjdzie gołąbek, proszę bardzo. Nasze gołąbki już wylądowały w naczyniu. Proszę bardzo, ładnie o, ciasno poukładane. Załączamy sobie. Dajemy na mniejszy ogień i wszystko zalewamy bulionem warzywnym. Ja akurat pozwoliłem sobie wołowo-drobiowy bulionik przygotować. Proszę bardzo.
Jemy. I na górę wrzucimy sobie puszkę jedną całą pomidorów. Proszę tak sobie, o, mi się wszędzie to zniosło. Tak. Po czym przykryjemy sobie i ja myślę, że jakieś około godzinę, godzinę piętnaście na wolnym ogniu będą nam się już dusić nasze wcześniej przygotowane gołąbki. Ja myślę, że nasze gołąbki już będą gotowe. Proszę bardzo. Godzinę i dziesięć minut pod patelnią. Zaraz sprawdzimy. Proszę. O. Na talerzyk. Jeden, drugi. Troszkę naszych pomidorków. Tak. Do tego sobie damy ładnie boczek z patelni. Kawałki boczku, najlepiej świeżego. Proszę. Można oczywiście, niektórzy preferują sos pomidorowy. Również można dać jak najbardziej. Ja akurat pokażę Państwu formę ze skwarkami. Proszę. Tak. No i zabierajmy się za konsumpcję. Cóż tu widzimy? Proszę bardzo. Pięknie. Farsz ładnie, idealny. Skosztujemy. Mięciutkie mięso. Dobrze przyprawione. Skwareczki idealnie komponują się z naszym gołąbkiem. Po prostu poezja. Nic innego jak poezja. Polecam te danie, bo naprawdę warto. Jest to staropolskie oczywiście danie. Bardzo dobre. Na każdą okazję, także wyśmienite. No i cóż, tradycyjnie, jak się podobało, łapki w górę, jedna, druga, trzecia, piąta. No i zapraszam do na kolejnego odcinka.